Z okazji Dnia Kundelka organizujemy drugą edycję akcji adopcyjnej na Pudelku. Szukamy domu dla Poppy, Sibu, Eneja, Elis, Kaziutka i Lilki. Pod okiem specjalistów pieski przeszły spektakularną metamorfozę i wzięły udział w profesjonalnej sesji pod okiem stylisty. Jesteśmy z uczestnikiem poprzedniej edycji naszej akcji, który teraz nazywa się Grinch.
Grinch.
Wcześniej Kargul.
Kargul.
Witaj, Grinch. Dzień dobry. Jak się sprawuje? Bo minęło już kilka dobrych miesięcy, a wy, z tego co wiem, jesteście zachwyceni.
Tak, no to jest najlepszy przyjaciel, bezproblemowy zupełnie piesek. Tak naprawdę to się śmieję, że to my mamy szczęście, że trafiliśmy na niego, a nie, że on na nas, więc no...
Pies wolnościowiec otwarty na każdego, do wszystkich.
Tak, pacyfista totalny. Bardzo często jest tak, że na spacerze leci do człowieka, a nie do psa. No wiadomo, za smaczki zrobi wszystko, no ale to który pies tak nie ma.
I'm a dog. I'm a dog. I'm a dog. I'm a dog. Spell that D-O-G.
A jakich rad udzielilibyście tym, którzy myślą o adopcji, ale nie są jeszcze przekonani?
Na pewno upewnić się, że jest na tego pieska czas, że on nie będzie siedział w domu sam, że będzie miał towarzystwo i że rzeczywiście jest przestrzeń na niego w życiu, bo to musi tak być. I my dlatego też dość długo nie decydowaliśmy się na pieska, bo nas po prostu nie było w domu. A teraz w momencie, kiedy jesteśmy trochę bardziej w domu, no to piesek mógł się pojawić.
Czy jak pokazuje wasz przykład, warto adoptować?
Ojej, warto, to jest mało powiedziane. No tak, jak najbardziej, oczywiście, że warto. To zachęcam każdego, jeżeli w ogóle ma taką myśl gdzieś w głowie, na pewno są sposoby, żeby to zrealizować.
Do niego się nie da nie uśmiechnąć. Naprawdę wstaje się rano, patrzy się na niego, jak leży, patrzy na ciebie i macha tym ogonem. No nie da się, nie da się nie uśmiechnąć.
Słychać w sypialni, że po prostu już kłepie ogonem o kanapę. Nie trzeba już iść.
Lepiej niż budzik.
Tak. Dokładnie.
Mamy nadzieję, że pieski z obecnej edycji naszej akcji znajdą równie fantastyczne domy.